Hello wszystkim, tutaj MZ Niszczyciel i to jest pierwszy odcinek na kanale, no nie pierwszy odcinek na kanale z Minecraft, ale pierwszy odcinek z Minecraft poradnik. Nie wiem dlaczego woda tutaj była, sorry. I dziś odcinek będzie o tym, jak łatwo wbić expa. No. Więc na początek nam się przyda wędka. Jakby ktoś nie wiedział, jak się robi wędkę, to ja wam, dobra, muszę wpisać, bo mi się nie chce szukać, widzowie. O. Robi się z trzech patyków i dwóch nici. No. Wiaderka sobie możemy odłożyć, bo mi nie są potrzebne. A da się z wodą dwa? Nie. Okej. I wam pokażę moje najdroższe wyciągnięcia z właśnie wody. To dzięki temu nabiłem sobie 36 poziom w expie. No, tutaj jest mój enchanting table. No. I to są moje najcenniejsze wyciągnięcia z wody. No, wszystko enchantowane. Najlepsze. Nie będę wam pokazywał, bo to będzie, bo dużo na tym zejdzie, ale no ja wam pokażę, jak łatwo nabić sobie expa. No. Jak chcecie, żeby była dalej ta seria, to proszę zostawić łapkę w górę z subikiem i no proszę o zostawienie łapeczki w górę z subikiem, a będzie dalej się pojawiała ta seria. O, na razie rybka, ale exp się trochę nabił. Na razie nic nie ma. Jak się ściemni, to ja pójdę ten. O, kolejna rybka. Ale jak widzicie, exp się trochę zwiększa. Wy ten filmik nagrywany jest od razu jest nagrywany po odcinku z Brawl Stars, ale wy go widzicie wieczorem albo rano. No, chwilę na razie. No, teraz wyłowiłem sobie, że mogę nadać komuś imienie. No i No, na razie nie ma nic, ale wam pokazałem, co wyłowiłem, jak coś to nie jest fake. No na razie same rybki, bo to rzadko leci, ale ten film jest zadedykowany, żeby łatwo się wbijało expa. Więc dlatego ten filmik nadałem, żeby łatwo się wbijało exp. No i musimy zrobić... O, jak widzicie, łuk promień 1 i co jeszcze? I moc 4. No, mam tutaj kolega, który się bardzo zna na Minecrafcie i powie nam, czy to jest dobry łuk.
Myślę, że jest taki jakiś 6 na 10 albo 7.
No, więc no na razie, no exp się łatwo wbija i można jeszcze na tym zarobić. Tylko trzeba mieć 3 patyki i 2 nicie. No to się, no to ja wam, no to ja pójdę się przespać i widzimy się, jak będzie dzień. No to już jest dzień. No to była sekunda dla mnie 5 minut. Albo i więcej. No. Nie, ja nie chcę tutaj. Okej. Idziemy dalej wędkować. No tutaj nic nie ma. O. Jak widzicie... Aj, nie zdążyłem. Jak widzicie te bąbelki, to znaczy, że podpływa ryba albo coś innego. Znów nie zdążyłem, no kurde. Albo właśnie coś zenchantowanego. Albo miski. Właśnie te, co można nazwać. <laughs> Zapomniałem, jak to się nazywa, przepraszam widzowie. I... O, rozdymka. Dobrze. Idzie. I mamy drugi przedmiot. Okej. No i łatwo się wbija exp, jak widzicie. Tylko trzeba tutaj posiedzieć trochę dłużej niż 10 minut, żeby nabić sobie tyle expa, ile ja. Bo ja siedziałem tak pół godziny. No bo jednak jak jest coś słabego, to słabiej exp nabija. Mam parę staków już ryb. O, kolejne. No i sorry widzowie, że odcinek z Brawl Starsa, który był, to trwał tak krótko, ale <laughs> nie miałem pomysłu, ja miałem takie lagi. No, że...
No, o, tutaj nadpływa. Znowu ryba. No. Ryba. Jak teraz będzie ryba, to... O, muszelka, tak? No. Okej. Ciekawe, czy jeszcze coś będzie. O, jest. Dobra, ryba. No. 6 minut trwa ten odcinek, ale chciałem wam na próbę pokazać tylko jak to się robi. A jak ktoś nie ma wędki, to po prostu można nawet drewniany miecz wziąć albo samą rękę i wejść do wody i po prostu mieczem łowić albo ręką. No, a ja dziękuję wam za krótkie oglądanie, ale na razie tyle, bo muszę kończyć niestety. Więc elo.